Rokcia, Szybki Strzał, Pół żartem, pół serio, Adrian, Justek. Dzięki wam za nominację, to czas na moją brudną szesnastkę. Pamiętam to dobrze. Pamiętam cały czas. Pamiętam ten Wisły czas. Pamiętam, kiedy haj to baby nie trzas. Ja rocznik dziewięć dwa, aha. Ty z piłki, pamiętasz to co ja? Żura władca muraw, Franek łowca bramek, ale że na mundial nie wziąłeś Dudka? Janos kurwa, pobudka, Andrzej rapuje, wszystko podpisuje. Szkoda, że o karnego Kuby nikt nie wnioskuje. A teraz ktoś tam krzyczy, oddaj pada, zejdź z boiska, nie rób z siebie pośmiewiska. Ja gram w FIFA jak Maradona, tylko rapuję gorzej niż P Z czy Onar. Jeśli chodzi o koronę, wolę Kielce. Pytasz o piwo, ja mówię w butelce. A tak w ogóle do piłki zaraził mnie tata. Ale mojego taty nie wymyślił mata. O zbiórce wielu myśli tak jak Pudzian. Nie, to by nic nie dało. Nic się nie stało, Polacy, nic się nie stało. Lecz pamiętaj, COVID może też dopaść twoje ciało, dlatego wpłacaj na zbiórkę niemało, tak żeby i ciebie nie zabolało. I czas na moje nominacje. Pierwszy pan Mati Mikulak, footgoltv. Drugi pan, który będę go zjadł, Préjuce Nakoulma. No i oczywiście pięć liter, jedna drużyna, Piast Błaszki i Justek z nimi nawija. A, i jeszcze na koniec taka mała prywata do tego pana, który w swojej szesnastce coś tam o mnie nakłamał. Justek Cieniasie, gdzie twoje filmy na czasie?